Hej, cześć, witajcie moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na kanale i dzisiaj, słuchajcie, będziemy sobie robić kontrakty. Dokładnie 4 na parę skinów z tych wszystkich kolekcji. Właściwie chyba nie będę robić kontraktu na skiny z tej, ponieważ no będą to kontrakty w większości na skiny fioletowe, a tutaj te skiny, no przyznaję mi się szczerze, nie są jakieś ładne. Za to słuchajcie, z kolei będziemy próbować trafić dwa razy dzisiaj tą M4 piękną oraz tego pięknego Uspika.
That's quite big.
Liczę, że siądą, bo są naprawdę to kozackie skiny. Kontrakty są drogie, naprawdę. No i będziemy też, słuchajcie, próbować trafić te trzy skiny tutaj oraz te trzy skiny tutaj. Także moi drodzy, ja już nie przedłużam, jeżeli ten materiał wam się spodoba, zostawcie lajka. A także zacznijmy sobie, moi drodzy, od pierwszego kontraktu, który jest na skiny z kolekcji Control. Tutaj będziemy korzystać z tych dwóch tutaj SG, oba są w stanie Minimal Wear, jako iż stan Minimal Wear i Field Tested jakoś za bardzo tutaj cenowo się od siebie nie różnią, jednak floatowo się różnią i to jest, że tak powiem, najważniejsze, przynajmniej ważne dla mnie. Także ja tutaj dodaję. Na ekranie też widzicie teraz właśnie, jakie skiny możemy trafić. Mamy właściwie po 14,3% na pojedynczy każdy skin. Trade-up kosztuje, słuchajcie, około 10 dolarów właściwie, a ceny wahają się naprawdę bardzo, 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 bo jest to aktualnie godzina 9, kiedy to nagrywam. I właściwie ceny tych przedmiotów potrafiły wahać się, właściwie tego kontraktu potrafiły się wahać od 9 do nawet 13 dolarów, w zależności kiedy, że tak powiem, sprawdzałem cenę tego wszystkiego. Także cena powiedzmy wynosi około 10-11 dolarów, gdzie możecie na spokojnie kupić te przedmioty. Także pierwszy kontrakt 60 do 40 jest trade up. Mamy szansę, liczę, że trafimy jakieś te nowe skiny. Klikam proceed, daj mi nowego skina. Jest, dobra, let's go! Pierwszy skin z nowej skrzynki, nowej kolekcji właściwie. Jest ten on naprawdę bardzo niebieski, fabrycznie nowy. Floacik też powinien być niski, 003. No ciekawy skin, ciekawy. Pod koniec sobie oczywiście wszystko zobaczycie, jak to wszystko wygląda. A my sobie, słuchajcie, moi drodzy, idziemy do kolejnego kontraktu, który jest z kolei na skiny z kolekcji, tylko dajcie mi zobaczyć, z tej kolekcji The Havoc. I tutaj skiny te z kolei są droższe zdecydowanie, mi się wydaje, jak patrzyłem przynajmniej na stronach, niż z tego poprzedniego kontraktu. I właściwie tutaj mam przygotowane dwa, można powiedzieć, podejścia do tego kontraktu. No za każdym razem, jak widzicie na ekranie, też mamy około 14,3% szansy na te skiny. Liczę, że siądą, tak jak poprzedni kontrakt. No ale i tak zdecydowanie liczę najbardziej, że siądzie ten kontrakt na to M4 lub USPA. Kolejny kontrakt, Proceed. I są niestety berety, czyli właściwie 1 do 1 na razie. No niestety. Ale może to jest, wiecie, może to jest takie, że tak powiem, podbudowanie powoli, żeby, wiecie, trafić ostatecznie tą M4 pod sam koniec. Ja dodaję już te skiny po raz kolejny. Fajnie byłoby trafić któregoś z tych skinów tutaj, bo są one drogie. Ready to trade up, proceed.
Szansa na uratowanie tego wszystkiego. Jeden, że tak powiem, trade-up, który tutaj akurat na tą M4 lub USPA by siadł, no to zdecydowanie zwróciłby koszty całego, że tak powiem, tego mojego tutaj przedsięwzięcia. <laughs> Ready to trade up. Bardzo mocno trzymam kciuki, że siądzie MK albo USP. Jest 10 co prawda procent na pojedynczy z tych przedmiotów, ale liczę, że Gaben jak raz da mi szczęście. Proszę, daj mi M4. I tym sposobem, słuchajcie, 50 dolarów poszło się, że tak powiem, <clears throat> gonić. Ale cóż, jeszcze jedna szansa. Ostatnia szansa. Gaben, proszę, jeden tego skina mi dałeś. Daj mi drugiego, żeby było 2 do 2. Będę wtedy naprawdę szczęśliwy. Ready to trade up. Gaben, błagam. Proszę, proszę, proszę o M4. Zamykam oczy. I otwieram. I jest znowu tek, no nie. Także, moi drodzy, ja próbowałem. Niestety nie wyszło, jedyna M4, jaką trafiliśmy, to ta nitro brzydka. Także jeżeli ten materiał wam się spodoba, chcecie więcej tego typu filmów, zostawcie lajka. Ja dziękuję bardzo za uwagę, byłem Maciasty i do następnego razu, cześć!